Wiecie, jakby popatrzyli na to nasi przodkowie, na których dziedzictwo tak się powołujemy, spod Grunwaldu, z Powstania Warszawskiego, z pod Wiednia i z wielu innych miejsc, to by prychnęli śmiechem. Maseczkę ci każą, synku, założyć? Rączki umyć, córeczko? 1,5 metra trzymać dystans, kiedy z kimś rozmawiasz? Naprawdę? Naprawdę? O to będziesz dzisiaj kopię kruszył? Wiecie, ja jestem może wychowany w innym duchu. Może dlatego, że przeszedłem szkołę ratowniczą i że pracowałem w tym trochę i byłem przy śmierciach wielu ludzi w wielu miejscach świata. Ja uważam, że jeżeli można uratować człowieka, to trzeba zrobić wszystko, żeby go uratować. Proste. Proste. Bo kiedyś to ten człowiek będzie mnie sądził. To kiedyś ten człowiek powie, słuchaj, przez twoją nieuważność nie będę już mógł zobaczyć swoich wnuków. Przez twoją nieuważność i przez to, że miałeś czas, żeby popisywać się filmikami z YouTube'a na internecie, nigdy już nie zobaczę swoich dzieci. Nie chciałbym kiedyś usłyszeć takich słów. I słuchajcie, naprawdę, żebyśmy mieli jasność, też chcę wam jasno powiedzieć. Ja uważam, że przywództwo, odpowiedzialne przywództwo, to jest bycie wobec ludzi uczciwym. To jest bycie wobec ludzi szczerym i stanowczym, tam, kiedy trzeba. Ja nie jestem chorągiewką. Ja nie jestem 100-dolarówką, żebym się miał każdemu podobać i nie jestem szafą grającą. Mówię wam bardzo wyraźnie i jasno, wiem, jak mamy przez to przejść. Jeżeli chcecie, to chodźcie ze mną. Chodźcie, idziemy razem, zrobimy tę robotę. Ale na pewno nie będę zmieniał poglądów pod publiczkę i na pewno stanowczo i jasno będę w tej kryzysowej sytuacji mówił o tym, co jest dobre i o tym, co jest sensowne i o tym, co nie powinno być przedmiotem wiary. Więc takiego przywództwa możecie ode mnie oczekiwać, które nie będzie się wdzięczyć, kiedy chodzi o ratowanie ludzi, ale które w stanowczy i jasny sposób powie nam wszystkim, jak razem zrobić robotę, jak razem dopłynąć bezpiecznie do brzegu.